Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i serdecznie witam Cię w moim podcaście. Będę w nim poruszać tematy związane z osiąganiem celów, budowaniem nawyków, produktywnością, efektywnością osobistą, a to wszystko w zgodzie z samym sobą. Jeśli takie tematy Cię interesują i lubisz do swojego życia wprowadzać zmiany i stawać się lepszą wersją siebie w różnych obszarach, to ten podcast jest dla Ciebie. Hejka, dzień dobry. Witaj w 52. odcinku podcastu. Dzisiaj będzie odcinek taki bardzo na świeże, zainspirowany doświadczeniem, zainspirowany moim życiem. I mianowicie będę chciała powiedzieć troszkę o słomianym zapale. Na pewno koncepcja bardzo mocno znana, <laughs> wałkowana, powtarzana pewnie, gdzieś tam głównie w dzieciństwie i w szkole. Natomiast chciałam powiedzieć o tym, dlaczego uważam, że ten mit, ta koncepcja jest bardzo szkodliwa. No i będę chciała o tym powiedzieć troszkę więcej. Natomiast zanim zaczniemy nawet od książki, to na początek chciałam też powiedzieć, że właściwie za trochę tydzień z kawałkiem wybija rok, kiedy prowadzę podcast. Tutaj czas na brawa. <laughs> To były brawa w tle. Miałam takie postanowienie, nawet nie postanowienie, miałam taki cel, że będę prowadziła ten podcast 52 tygodnie, czyli rok. I właściwie 1 września, można powiedzieć, ten rok wybija. I nie skłamię, jeśli powiem, że rozpoczęcie prowadzenia tego podcastu to był jeden z takich przełomów w moim życiu, kiedy zdałam sobie sprawę, że chcę to robić, że inspirowanie ludzi jest mega fajne, że edukowanie w zakresie rzeczy, na których trochę się znam, trochę zdobyłam doświadczenia i jakby dzielenie się tą moją perspektywą może być na maksa też satysfakcjonujące dla mnie. A to, że jakby komuś tą wartość mogę przekazać i mogę pomóc chociaż jednej osobie, mogę wskazać jakiś kierunek, mogę coś doradzić z mojego doświadczenia, jest na maksa takie wzruszające <laughs> i nieraz już miałam takie sytuacje po prostu, że miałam łzy w oczach po tym, jak dostałam jakiś feedback, jakąś informację zwrotną. No i też w tym momencie chciałabym zaprosić Ciebie do tego, żebyś zadała lub zadał mi pytanie, bo ten premierowy rocznicowy <laughs> odcinek będzie miał miejsce za tydzień i będzie trochę to nietypowa forma odcinka, bo to będzie odcinek Q&A, czyli taki, w którym będę odpowiadała na pytania, więc już teraz zachęcam Cię mocno do tego, żebyś zadał lub zadała mi pytanie i w opisie tego odcinka jest link do takiej ankiety i tam można takie swoje pytanie anonimowo lub nieanonimowo wrzucić. I to mogą być pytania jakby z szerokiego spektrum, Zawodowo, prywatne, sportowe, związane z celami, z jakimś moim doświadczeniem, z moimi preferencjami, więc jakby zapraszam serdecznie do wrzucania tych pytań właśnie tam. Okej. Teraz już startujemy i na początek książka. To jest książka, którą ja przesłuchałam całkiem niedawno i to jest książka o tytule Ludzie. Krótka historia o tym, jak spieprzyliśmy wszystko. Toma Phillipsa bodajże. I no, z braku innej kategorii <laughs> nazwałabym tą książkę popularno-naukową, tak myślę. Natomiast no, ona tak naprawdę opowiada po prostu o jakichś tak katastrofach <laughs> i bardzo złych decyzjach w dziejach ludzkości, poczynając od początków rolnictwa, osadnictwa, poprzez industrializację, poprzez polityków różnej maści w różnych epokach, erach historycznych, nawet sięgając do czasów takich nowoczesnych, nowożytnych, w obszarach właśnie takich jak polityka, nauka, przemysł, sztuka. Więc tutaj jakby jest bardzo szeroki spektrum i książka napisana jest takim fajnym, dość humorystycznym językiem, więc ona jest bardzo taka przyjemna do słuchania i ja nie jestem jakąś wielką fanką historii, natomiast ta książka jest faktycznie fajną dawką historii, taką dawką historii, która powinna być uczona w szkole, nie taką, że po raz piąty uczymy się, że Mieszko I miał chrzest w nie pamiętam którym roku, bo to było zbyt nudne. <laughs> Natomiast Tom Phillips tą lekcję historii opiera właśnie na takich fuck-upach, na porażkach ludzkości, ale też jakby jesteśmy w stanie z tego więcej zapamiętać, bo to są naprawdę ciekawe rzeczy, fajne ciekawostki, takie fun fakty i warto też właśnie później mieć taki wniosek, wiedzieć, że no, prawda jest taka, że to ludzie często są przyczyną swoich własnych problemów i nawet patrząc na obecną sytuację klimatyczną z pierwszej ręki, to człowiek jest przyczyną tego, co się dzieje. I ta książka właśnie też mniej więcej o tym klimacie też trochę mówi, więc zdecydowanie warto ją przeczytać. Ona była bardzo przyjemna do słuchania i też bardzo ciekawa, więc naprawdę polecam. Warto mieć taki wgląd, żeby też móc sobie uświadomić właśnie, że to my sami często jesteśmy problemem. Mamy już podsumowaną książkę. Oczywiście w opisie odcinka będzie link afiliacyjny, gdzie można taką książkę sobie zakupić drogą kupna i przeczytać albo posłuchać. I przechodząc teraz do tematu odcinka, ta koncepcja słomiany zapał, to wyrażenie słomiany zapał, to zjawisko, ja je kojarzę już gdzieś tam ze szkoły. Bardzo często mówiło się nawet o dzieciach, o nastolatkach, które miały tak zwany słomiany zapał, czyli zaczynały coś i tego nie kończyły. Natomiast dlaczego mówię o tym właśnie teraz? I tak naprawdę bardzo na świeżo jestem po <laughs> kolejnym takim, powiedziałabym, zwrocie w swoim życiu, małym zwrocie.
Bo ja całe życie trenuję jakiś sport i tego było bardzo dużo, próbowałam naprawdę wielu rzeczy i powiedziałabym, że można nazwać mnie osobą z takim słomianym zapałem, jeśli chodzi o różne sporty, bo próbowałam pływania kiedyś, i jakaś siłownia, i była koszykówka, i była siatkówka, i później był tenis, teraz znowu niedawno był tenis. No i oczywiście był crossfit, to było najdłużej, bo z 7 lat, ale też niedawno zaczęłam biegać, a teraz znowu zaczęłam nowy odłam tego biegania, bo czuję, że zaczynam się właśnie wkręcać w bieganie w górach, czyli takie, powiedziałabym, biegi bardziej ultra, czyli nie tylko w górach, ale też takie większe dystanse, nie wiem, 20+. I zaczęłam się zastanawiać, czy ja jestem osobą, która ma słomiany zapał, czy jestem osobą, która wkręci się w coś, nie wiem, jest w tym parę miesięcy, parę tygodni i stwierdzi, że okej, dobra, szukam czegoś nowego. I tak pomyślałam, że ten odcinek może przydać się właśnie takim osobom, które mają też coś takiego, może nie w sporcie, ale nawet w jakichś innych obszarach, na przykład związanych z pracą. I mam takie przemyślenie, że ja oczywiście jakby moja konkluzja <laughs> finalna jest taka, że ja nie uważam, żebym była osobą ze słomianym zapałem i że w ogóle ta koncepcja słomianego zapału jest bardzo szkodliwa, bo wtedy wrzucamy do jednego worka jakby osoby, które po prostu szukają siebie, szukają super zajęcia, szukają czegoś, co im po prostu podpasuje, czegoś, co będzie zgodne z nimi. I do jednego worka razem z tymi osobami wrzucamy osoby, które po prostu, nie wiem, poświęcają 2 dni na każdą nową aktywność, nawet nie sprawdzając, czy to jest dla nich, czy nie jest, tylko tak po prostu, nie wiem, skacząc z kwiatka na kwiatek dla samego faktu skakania, a nie dla faktu poszukiwania czegoś fajnego. No i że to jest bardzo szkodliwe. To jest bardzo szkodliwe, bo nawet takie myślenie o sobie mocno to wpływa i bardzo może to też obniżyć takie poczucie własnej wartości. Bo ja tak przez chwilę pomyślałam, że kurde, Paulina, no i co? I zaczęłaś biegać i nawet nie osiągnęłaś jakiś, nie wiem, kurde, nic fajnego w tym bieganiu. To może byś jednak trochę została przy tym dłużej, poćwiczyła, spróbowała, jakoś się w temat wgryzła. Ale później pomyślałam i też przeczytałam coś ciekawego, o czym zaraz wam powiem, że to było chyba w książce... Kurczę, nie pamiętam. To chyba było w książce Think Again Adama Granta, świetna książka swoją drogą, którą całkiem niedawno skończyłam czytać. I on tam właśnie mówił o tym efekcie reminiscencji, czyli takim efekcie, że im bardziej my jesteśmy starsi, tym szybciej płynie nam czas. I pisałam nawet o tym na Instagramie, tam sporo osób się ze mną zgadzało i to generalnie chodzi o to, że jak nawet są takie badania pamięci autobiograficznej, to ludzie pamiętają najżywiej okres między 15 a 30 rokiem życia. A to dlatego, że występuje wtedy taki psychologiczny efekt nowości. I jak są w naszym życiu jakieś takie rzeczy nowe, jakieś takie pierwsze razy, rzeczy, które robimy po raz pierwszy, to my bardziej to pamiętamy. A że tych pierwszych razów między 15 a 30 rokiem życia jest sporo, no nie wiem, pierwsza praca, pierwsze studia, pierwsze doświadczenia seksualne, pierwsze związki, pierwsza miłość, cokolwiek, no to pamiętamy ten okres najżywiej A gdy wpadamy w taką poniekąd rutynę, już nie wiem, po 30 załóżmy, no to ten czas nam bardzo szybko leci, bo robimy cały czas takie powtarzalne rzeczy, nie ma tych takich elementów zaskoczenia, nie ma tego efektu nowości i pierwszych razów. I ja tak pomyślałam, że takie pierwsze razy i taki efekt nowości można sobie samemu właśnie wprowadzać do swojego życia, nawet jeśli mamy już jakąś rutynę. Przykładowo, ja mam rutynę, na którą składa się, nie wiem, praca, treningi crossfitowo-biegowe i mam tą rutynę i te dni tak lecą, lecą jeden za drugim i urozmaicanie sobie tych rutyn w jakiś sposób, na przykład próbowaniem nowych rzeczy, nowych sportów, no jest zajebistym rozwiązaniem właśnie na to, żeby ten czas w życiu nam tak szybko nie leciał, żeby ten czas po prostu na chwilę stawał w miejscu, żebyśmy się nim ekscytowali, żebyśmy czerpali z niego taką dziecięcą radość i ten słomiany zapał bardzo przeszkadza. <laughs> Ta koncepcja słomianego zapału bardzo w tym przeszkadza, bo oczywiście ja uważam, że jakby znalezienie głębokiej pasji też polega na tym, żeby pewne rzeczy robić przez jakiś czas, żeby móc jakby ocenić, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie, czy to jest coś, co mnie fascynuje, kręci, ciekawi, czy to jest coś, co ja kocham robić. Natomiast jakby trzeba pamiętać, że ta koncepcja tego słomianego zapału nie może nas trzymać w miejscu. Nie może sprawiać, że my będziemy czuć się zobowiązani do robienia czegoś tylko dlatego, żeby czasem ktoś o nas nie powiedział, nie pomyślał, albo żebyśmy sami o sobie nie pomyśleli, że mamy słomiany zapał. I nie wiem, i te x lat zostajemy przy tej samej pracy, mimo że to nas nie kręci, nie jest to w ogóle w obszarze naszych zainteresowań i nie wstajemy do pracy z radością, ale my stwierdzamy, że skoro ja już to studiowałem, studiowałam, a teraz już mam parę lat doświadczenia, no to jakby ja na pewno muszę w tym już być na zawsze i w ogóle po co zmieniać, w ogóle po co to zmieniać, po co robić jakąś taką gwałtowną zmianę w życiu. Przecież nie mam słomianego zapału. <laughs> I tak się trochę się z tego śmieję, natomiast no, ja tak bardzo długo myślałam, natomiast chyba ten sport tak bardzo pokazał mi, że takie skakanie z kwiatka na kwiatek w pewnym sensie, na przykład w kontekście właśnie tych pasji, może być naprawdę fascynujące, bo jeśli ja na przykład, nie wiem, trenowałam, załóżmy ten crossfit 7 lat i oczywiście kocham crossfit i zawsze będzie w moim serduszku, no i na mojej nodze w postaci tatuażu, <laughs> natomiast jakby to nie, on mi nie wystarcza, on mi po prostu nie wystarcza, bo jakby nie mam tam już za bardzo pierwszych razów do zrobienia. Zrobiłam jakieś, nie wiem, fajne wyniki, coś tam osiągnęłam w jakichś zawodach, natomiast brakuje mi tej takiej nutki ekscytacji, robienia czegoś nowego, tej takiej dziecięcej radości, która pojawia się, kiedy robimy coś, czego nie próbowaliśmy wcześniej, co nie było w naszym życiu obecne, a nagle wchodzimy w jakiś nowy sport, nowe środowisko, nowi ludzie, nowy sprzęt, jakieś nowe zawody. No, po prostu to jest tak ekscytujące i zresztą tak samo może być właśnie z innymi pasjami, czy na przykład z inną pracą, czy w ogóle z innymi środowiskami ludzi, I ten efekt nowości może właśnie sprawić, że nawet takie rutynowe życie, jakieś stabilne, bo jakby w stabilnym, rutynowym życiu nie ma nic złego, może być troszeczkę tak podkręcone i może być mu dodana taka właśnie nutka pikanterii i taka przyprawa, bo też w tej książce właśnie Think Again Adam Grant pisał o tym, że to jest tak, że jakby w pewnym wieku ten efekt nowości ma być przyprawą do życia, a nie sensem życia. Że to nie jest tak, że my dosłownie codziennie musimy robić coś nowego i coś po raz pierwszy, tylko jakby to jest jasne, że ludzie mają już swoje stabilne życie w jakimś zakresie, natomiast właśnie takie przyprawienie tego życia raz na jakiś czas czymś nowym, czymś ekscytującym, czymś, co robimy po raz pierwszy, no sprawia, że my się nie nudzimy i że jakby trochę pielęgnujemy w sobie to wewnętrzne dziecko. Dlaczego ja w ogóle tak o tym dziecku <laughs> cały czas mówię? Bo mam takie przeświadczenie i mam takie poczucie, że jakby my dorośli za rzadko jakby wchodzimy w taką dyskusję z tym naszym wewnętrznym dzieckiem. I nie będę tutaj wchodziła w jakieś koncepcje psychologiczne i tłumaczyła tego, bo nie jestem ekspertką. Natomiast mówiąc wewnętrzne dziecko, właśnie mam na myśli to, że z jednej strony to jest właśnie taka część naszej osobowości, która łaknie tej zabawy, tej beztroski, tego śmiechu, tej ekscytacji, tych pierwszych razów, tych robienia rzeczy nowych, robienia rzeczy po raz pierwszy. A z drugiej strony, to jest bardzo ciekawe, ale patrząc jakby na dzieci, no to ja dzieci nie mam, natomiast jakby sama koncepcja tego, że nawet dziecko poszukujące na przykład właśnie swojej pasji, swojego hobby, no jakby dziecko próbuje różnych rzeczy, prawda? Nie wiem, dziecko idzie na lekcję baletu, idzie na angielski, gra w piłkę nożną, jakby szuka siebie poniekąd, szuka siebie w różnych sportach, w różnych zajęciach, w różnych aktywnościach, po to, żeby móc ocenić, co mu pasuje, co jest dla niego fajne, co go kręci. Wiadomo, że nie chcemy też dziecka zmuszać do robienia czegoś, czego nienawidzi. Natomiast jakby zastanawiam się, dlaczego jakby dorośli ludzie, dorastając, wyzbyli się tego przyzwyczajenia, żeby szukać tego, co ich kręci, żeby szukać tego, co właśnie daje im taką mega radość, bezgraniczną radość i ekscytację i jakby zostajemy tylko z takimi rzeczami, które właśnie są dla nas znane, komfortowe, nie wiem, raz je poznaliśmy i przy nich zostaliśmy i jakby trochę nie wychodzimy poza tą strefę takiego komfortu, mówiąc w cudzysłowie oczywiście. I dlatego uważam w ogóle, że ta koncepcja słomianego zapału jest mega szkodliwa i może być tak, że jakby w dorosłym życiu ona już nie jest tak często używana i tak często artykułowana, bo raczej słyszy się ją właśnie w kontekście jakichś, nie wiem, nastolatków w szkole. Natomiast jakby warto mieć to na uwadze, żeby to nas nie stopowało, bo ja dzisiaj jadąc autem, wracając właśnie z gór, <laughs> gdzie przebiegłam 2 dni trochę kilometrów po górach i po prostu tak mnie to zajarało, poczułam taką ekscytację i taką dziecięcą radość i miałam przez chwilę taką myśl w głowie, że kurczę, Paulina, no no ale mogłabyś zostać przy czymś jednym, a nie robić w ogóle, nie chwytać pięciu srok za ogon, nie robić pięciu rzeczy naraz, jakoś zoptymalizować to czasowo itp. A tu później po prostu tak się stuknęłam w głowę i pomyślałam, że kurde, jakby zabieranie sobie tej dziecięcej radości to jest tak okropna rzecz, to jest tak okropna rzecz, no bo jesteśmy w takim wieku, przynajmniej jestem w takim wieku, osoby z mojego też otoczenia, 30 kilka lat, plus minus, że jakby mamy sporo takich zobowiązań i takich, wiecie, poważnych rzeczy w życiu, praca, jakieś, nie wiem, kredyty, mieszkania, związki, coś tam i jakby jest tego sporo i to bardzo często też powoduje taki po prostu stres, taki zwykły stres, który gdzieś tam wisi nam nad głowami, jak taki topór i jak nie równoważymy tego stresu czymś takim, może nie, że bezcelowym, ale czymś, co jest właśnie taką czystą radością, daje nam ten entuzjazm, powoduje, że po prostu śmiejemy się głupio, <laughs> to jest naprawdę jakby zły pomysł. To jest zły pomysł, bo oczywiście można sobie radzić z stresem jakkolwiek, natomiast też kiedyś zostałam zapytana właśnie, skąd wynika ta moja taka radość i to takie pozytywne nastawienie. I mi się wydaje, że to właśnie wynika z tego, że ja robię wiele rzeczy, które po prostu tak mnie cieszą i napełniają mnie takim entuzjazmem. I czasem nawet jak robię coś takiego zupełnie prostego. <laughs> O, to będzie super przykład. Pozdrawiam Wojtka w tym momencie. <laughs> Kiedyś pojechałam ze znajomymi na jakiś właśnie weekendowy wypad i poszliśmy w tej miejscowości do Lidla. Uwaga, do Lidla. Ja w Lidlu nie robię zakupów, <laughs> spoiler alert, jakoś za często, nie wiem, wolę Biedrę, tam są jakieś fajne rzeczy wege. To jak poszliśmy do tego Lidla, to on był zupełnie inny niż takie Lidle, które ja znam z miejsca, w którym mieszkam. I generalnie jak zobaczyłam jakieś takie w ogóle ekscytujące jakieś przyprawy, jakieś takie produkty, których nigdy nie widziałam, nie próbowałam, po prostu byłam taka potem podekscytowana, że po prostu wyglądałam jak debil, wszyscy się ze mnie śmiali. <laughs> Ale konkluzja jest taka, że ja się cieszę bardzo, że ja potrafię znajdować takie rzeczy, które mnie napełniają taką radością, trochę czasem przez innych postrzeganą jako głupkowatą, ale radością i takim entuzjazmem i taką ciekawością świata. I wydaje mi się właśnie, że to jest takie trochę karmienie swojego wewnętrznego dziecka i sprawianie, że nawet jeśli ma się, nie wiem, ileś krzyżyków na karku, nie wiem, 60, 70, no to wciąż jest w człowieku właśnie ta opcja tego, żeby się czymś tak podjarać, czymś fajnym, czymś nowym. Więc ten efekt nowości wydaje mi się, że równoważy ten mit słomianego zapału, który nie bardzo go lubię. Oczywiście nie mówię tutaj, że skakanie z kwiatka na kwiatek w każdym możliwym przypadku jest w ogóle dobre, no bo to jakby nie chodzi totalnie o to. Chodzi tylko o podzielenie się właśnie tą koncepcją, żeby nie patrzeć totalnie na wszystko przez pryzmat takich trochę uprzedzeń, powiedzeń, stereotypów, które zostały na przykład ukształtowane, nie wiem, lata temu. Więc jakby w tym kontekście. I tyle. To w ogóle jest bardzo spontaniczny odcinek, bo <laughs> pomysł na ten odcinek dosłownie Przyszedł mi do głowy kilka godzin temu, jak wracałam właśnie z tego wypadu, gdzie biegałam w górach, bo właśnie wtedy pomyślałam, że oho, 30 na karku i wchodzę w kolejny sport. Wow, ciekawe, co będzie kolejne. <laughs> Także no, dość osobisty odcinek, fajne przemyślenia. Mam nadzieję, że zarezonowały z Tobą, choć trochę. No i tyle. I będę update'ować sytuację na bieżąco. <laughs> Może być tak, że po biegach górskich pojawi się coś zupełnie nowego. Zobaczymy, zobaczymy. Jestem otwarta na różne nowości. <laughs> Dzięki bardzo za wysłuchanie tego odcinka do tego momentu. No i do usłyszenia za tydzień. I zostawiam, pamiętaj proszę, link w opisie odcinka, gdzie możesz zadać mi pytanie, na które będę odpowiadała w odcinku za tydzień. Dziękuję Ci bardzo w ogóle, że jesteś ze mną i że mnie słuchasz. Nieważne ile jesteś ze mną, czy miesiąc, czy pół roku, czy jesteś ze mną cały rok. Bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteś i mnie słuchasz, bo jakby, no, dla Ciebie właśnie <laughs> tworzę te podcasty i nagrywam. Także bardzo dziękuję raz jeszcze. No i jeszcze raz do usłyszenia za tydzień.